Z jajami, fajnego chłopa chcę, z jajami. Fajnego chłopa z jajami chcę, widzisz?
I z pełnym portfelem. Jaja to są najmniej ważne.
<laughs> No nie wiadomo, jaja może mieć sąsiad, nie? <laughs> A portfel musi mieć mąż. Tak jest.
Jak ma portfel, to jaja też się znajdą.
<laughs> Tak jest. No, robota fry. Tutaj, prawda, składamy łazienkę. Co nie nudzi mnie. <laughs> Z jajami, cholera. Bez jaj nie może być. Musi być. I laskę. O, już wyłożone ładnie. Prawda? Teraz czekamy tylko na kabinkę. To już będzie ładnie. Ładnie będzie, jak kabinka będzie. O, śnieg zasypało. Dzisiaj wymalowałem werandę. Wymalowałem werandę, tu okno wymalowałem całe. Tak? Okno. Tu na dole. Także tu też wymalowałem. O! I werandę bezbarwnym takim, prawda? O! Lakierem. A tu zima nas zaskoczyła. Ale buda już zrobiona. Jeszcze trzeba tylko pomalować, dokończyć. O! Tak. Tak wygląda. Zasypało. Zasypało ładnie. Zasypało. A jeszcze 2 dni temu była wiosna. A dzisiaj 13. Krystyny. Krystyny. No. Bywały kiedyś balety na Krystyny. Bywały, bywały. A teraz zamiast balować, to pracuje się. Pracuje ciężko. Od rana dzisiaj do godziny 15. Jest 15, do domu, koniec. Fajrant, Mamusino się szykuje na wiosnę.